Ty musisz się tego nauczyć. Nauczyliśmy się Confuse'a, patrz.
Dobra, ale ja biegam w drugą stronę.
Kurde, to nie to. Moment, to nie to, popatrz.
I teraz cały czas...
<laughs>
Dobra.
Patrz. S, S, E, A. Confuse i patrz. No i biegaj. O, rzucasz sobie kamienki na głowę, widzisz? Musisz się nauczyć tego skilla. S, E, A.
Ta, tylko że na razie to mnie...
Confuse.
Wolę się zabić.
Co ty robisz?
Naciskam F i używam Q, nie? Weź mnie ożyw. Dziękuję.
Musisz się nauczyć S, E, A. O, będziemy im dawać Confuse'a.
Dobra, ja się palę, no debilu! Ale to nie na mnie!
Ja nie wiem, jak ten Confuse działa. Gdzie jest ta wajcha?
To się... Tutaj.
Tutaj gdzieś, nie?
No to ja je idę przełożyć. Użyj. Dawaj, no.
<laughs>
Kurwa, mówię nie na mnie.
Musisz się nauczyć to kastować.
A ja mówię nie na mnie.
Dobra, to ty tu biegaj, a ja w niego będę. No ale gdzie ty biegniesz?
Trzem... Kurwa, nie wiem. Bo nie biegam normalnie.
No ja nie mogę w niego trafić, jak ty bieg nie biegniesz do mnie.
Na razie to ja się staram biegać tak, żeby nie dostać. No fajnie, wszyscy wypuszczeni już? Tak, czy mi się tak tylko wydaje?
O.
Uciekaj.
Świetnie.
Yy, <laughs> zablokowałem się w kamieniu, nic mi nie zrobicie. A może jednak.
<laughs> Chyba cię zniszczył.
Jebnął mnie. No. Dobra, weź mnie ocal.
Moment. Jaki wytrzymały.
To weź.
Jak mnie dźga.
Nie!
<laughs> Co ty tak fajnie latasz?
Bo ja nie jestem Space Marinem. Klinga grom. Mm.
Czyli teraz jak jeszcze walnę A i z tej klingi gromów. Uhuhu, damage razy trzydzieści. Aha. Jak się robiło zbroję? No właśnie, może by tu takie coś zrobić na moście. Niech oni se przyjdą.
A umiesz?
Wyszło mi. Robisz D, D, A, czy tam Q.
O dobra, idzie ten duży.
Idzie duży, tylko cię zaraz zapierdolcą. Chodź. Ej, zabiłeś też mnie?
<laughs> Sorry. Ale staram się w tamtego trafić.
Wiem.
Tylko że on nie wie, gdzie on jest, bo ty, żeś, ty tam biegasz na dole, ja nie widzę, gdzie on jest. Ty chodź tu, bo ja nie widzę, w co ja strzelam.
Zwiększ rozdzielczość.
Nie podchodź do tamtych.
Odsuń się. No lol.
No giń! W końcu. Patrz, teraz, teraz się naucz S E A.
Dobra, to chodź tędy.
Spacja.
No fajnie, żebym jeszcze kurwa, teraz muszę się zabić, brawo.
Czemu?
Bo kurwa chodzę w drugą stronę.
<laughs>
Patrz, mam, mam u góry. Mam na dole myszkę, na dole ekranu mam myszkę i patrz, gdzie chce iść mój koleś, patrz.
Dobra, weź się. <laughs> Dobra, weź.
Mam na lewo, o, teraz chodzę normalnie.
Dobra, weź się zabij.
Taki damage, taki damage. No to mi zaraz ocal. A D Q D Q. Aha, D Q D Q.
Nie, S E A.
S Q S Q. Albo R S R S.
Ej, ociekasz moczem, weź się zgaś.
Ej, to by było dobre, to by zamrażało. M ociekam moczem, bo mogę.
Znowu się. Teraz pamiętaj, tutaj jak wejdziemy, to tu musisz stawiać te, to gówno.
Jakie?
Czyli najlepiej daj dwa razy D, dwa razy F i...
Czekaj.
Tak, czekaj. Bo jak się stawia ten, te klocki?
Q na dwa razy D.
Na pewno nie tak.
Dzięki. Sorry. <laughs> Nie, jak stawiałeś tą blokadę z tego? Albo wiesz co, po prostu rób, stój i rób tak.
To ja mogę robić tak.
Albo nie, wiesz co, nie ma co, nie rób tak, bo wtedy ja nie będę mógł spalić z kamienia. Rób po prostu ten. S, E, A, spacja.
S, E, A.
<laughs> Spacja.
No kurwa.
<laughs> Co ty robisz? S, E, A, spacja, to jest, to jest confuse.
Nie. No nie mogę, bo ty mi pierdolałeś confusem. Ja jebic.
Dobra. Pamiętaj, S, E, A, nie.
S, E, A, A. No mam.
S, E, A, spacja.
No mam. Oj. Od tej pory to będzie wyglądało jak odcinki z Alien Swarma. Ucinane gdzieś w pół dupy i <laughs> grane.
Hm.
Po prostu. Bez zastanowienia. I pyk. Czarodzieja zrobiłem. S, E, A.
Przesuń się. Wal tego dużego.
E, fajnie padnę.
Ej, ej, nie mogę stąd uciec. Zablokowałem się.
Ja też. O.
Ej, możesz, możesz wskrzesić?
D, D i E. Nie.
To było genialne. Nawet nie mogłem wstać.
No ja też. D i E się robi ten, ten.
Za bardzo, za bardzo nie ogar, nie ogar, Marcin. Skup się.
Czekaj. R i E też się tak da? A może zakrzywienie czasu?
Dzięki. Nie, to wiesz co, może ich spowalniaj tylko. Tak jak mnie teraz.
<laughs> Czyli R i E.
Tak, masz ich spowalniać tą mgłą.
To zrobi się tam tą mgłę.
Tylko se pancerz włącz. Żebyś nie zginął znowu.
No tylko najpierw muszę przeżyć, nie? Muszę widzieć siebie. Yy, weź mnie wskrzesz.
Fajnie.
<laughs> Spuściłem na siebie kulkę z życiem i zbroją.
No złaź tu na dół. Patrz, on nie chce zejść na dół.
Dobra, odsuń się.
Hm. Coś znowu mnie podpalił.
Fajnie, że tą kulką kastuję, kastuję i zadaję mu, wiesz, pięćset damage'a. Padłem.
A ja znowu ociekam.
Ociekasz wodą albo moczem.
No chyba nie.
No nie, cofaj się, cofaj się, cofaj się, cofaj się, bo ten duży wyszedł.
Niszcz ich. Dawaj ten... Nie, mroź ich.
Padłem.
Szybko, uciekaj im mroź. Mroź ich normalnie z R.
Znowu padłem.
Uciekaj i mroź ich z E. Szybko.
No nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Ja tylko klikam R E. <laughs> Jak będziesz to oglądał, to to śmiesznie wygląda.
Ja uciekam. Ale nie spodź tam w dół. Mroź ich cały czas.
Zabił mnie. Ocal mnie, ocal mnie, ocal mnie. Jest.
Mroź ich, mroź ich.
Robię to. Uwaga. Zabił mnie. Zabił mnie.
<laughs> Myślałem, że dostaniesz. Dawaj, mroź go.
Ja też.
Dobra, leżą.
Ten jeden, ten drugi, ten z działem jeszcze nie. Jak chcesz, to jeszcze zakrzywienie czasu ci mogę dać.
Nie. Tego masz tylko mrozić.
No wtedy będzie miał takiego slowa, że... Padłem. Dobra, padł.
Masz.
Ale slow motion dostał. Bo ja w ogóle sobie życia nie brałem, wiesz? Tylko mroziłem.
Dobra, już rozwaliliśmy tych dwóch z młotami, więc teraz powinno...
Tylko spamowałem E i R, nie? I ty...
Teraz trzeba uważać na tych magów.
Wiem, ja tylko spamowałem E i R i ten.
Wiesz co? Zrób tak. Ty się teraz trzymaj z tyłu, a ja zrobię ten taki kombo z tymi lodowymi słupkami. Przechodź, przełóż wajchę, a ja tu będę czekał.
Okej. Dobra, to teraz ja jestem Mateusz.
Dobra, i teraz ja walę te kombo z tymi, tymi słupkami, a ty tam się trzymasz z tyłu i ten.
No, dobra.
No dobra, dobra, no wiem, że idziecie.
Ale teraz przynajmniej jest jeden. Dobra, zrób to combo z tymi lodowymi słupkami.
No czekam, aż podejdą.
Dobra, teraz dawaj. I teraz odsuń się i ja będę ten. E R znowu. Ale tak.
Daj, dawaj, dawaj.
Dobra, mrozi.
Na razie to jestem sam zmrożony.
Dobrze, mrozi.
Dobra, jeszcze, jeszcze. Y, ta, tamten ci idzie, nie... A, do, dosięgłem go. Ledwo co.
Mrozi, mroź.
Idę tam, podejdę. A, tu jest jeszcze jeden. Podejdę bardziej do magów. Dobra, jest, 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 jest. Tam idzie jeszcze do ciebie jeden. Ej, bo mnie bierze od tyłu.
Dobra, czas się zająć magami.
Tu wierzę, trochę... Sorry.
Czekaj, muszę zejść na dół. Dobra, teraz nie będę rąbał z kamienia.
<laughs> Aha, zapomniałem, to jest wyżej.
Mroź ich.
Dobra, ja mrożę tego, tamtego ci nie zmrożę. Bo nie dosięgnę. Ale tego ci mogę zmrozić. Dobra. Nie, on jeszcze żyje. Dobra. <laughs>
Ej, jest. Jestem zamrożony.
Padłem.
<laughs> Widzę.
Padłem? <laughs> Dzięki za odrodzenie. Weź go nie lecz, nie? Ajajaj, próbowałem go zamrozić.
On się sam leczy.
No. Ale ty też w niego strzeliłeś tym, co leczy. Ej, a nie, nie te przyciski. Dobra, zamrożony.
No i kto go leczy?
Zmrożony, ale go zmroziłem.
Czekaj, ja mu idę walnąć combo.
Ej, to se walniesz, on cię zamroził.
No ty żeś mnie zamroził.
Dobra.
O, zniszczyłem.
W końcu!
Tylko mnie tak nie mroź następnym razem, dobra?
W końcu, oj, teraz se przyszli, nie?
No. Teraz przyszli nam pomóc. Wcześniej są.
<laughs> Wygląda na to, że zlekceważyłem siłę armii orkowej. Wysłałem tylko dwóch ludzi przeciwko jakimś pięciuset.
So you bogly kankswag. Indeed, ni Uber. Ni cram fly, the blood Havender struntar ni kan dörren klämt en gammal klant. Sprott nej, Odir. Jag ringa dang, manga wang wang, crank smash Havinder. Obra new scary, der springer mass krigsman och hjälp city bitty. Ben Nutfall, the blood your Havinder, two B X. Khan! Captain, prep the crammy. Tid var kort. We spatsen för Havinder. Ny, je libar du hander, blood you can.
Aha, fajnie, czyli my zostajemy z Khanem sam na sam.
Ner oder spatsen och flasken.
A nasz król popełnił błąd, który sam oskarżał Khana.
Vi rämrar dem och sparken rese oder rumpan åt er. Morgan Rocks Kelke.
A, to co, ja mrożę, to? Yy, ja nie chcę zginąć. <laughs> Jeb mnie klepie. Nie daj się złapać.
No on tak skacze, że ja nie mogę mu nic zrobić.
No, nie da się go zamrozić.
O shit, uciekaj, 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 uciekaj.
Yy, w... A, źle, źle zrobiłem.
Szybko, wskrześ mnie.
Czekaj, bo się źle, źle zrobiłem.
No szybko, pa ile on ma życia.
Czekaj, czekaj, czekaj. W, A, Shift, spacja. Tak? No to po nas.
No po tobie, bo żeś, kurde, walnął na siebie wodę i nie możesz kastować.
Aha, no tak.
Marcin, ogar, ogar.
Spokojnie.
Przegrywamy to wszystko przez ciebie.
Nie, raz przegraliśmy przez ciebie.
Fajnie, nawet se tarczy nie mogę dać.
A, woda, woda. Teraz ładnie.
No niech on przestanie biegać.
Jak cię złapię, wydaje mi się, że...
Przesuń się. Aha, fajnie, że...
A, przesuń się. Idź ode mnie ci.
Dobrze.
No to może ja będę, ja będę, ja sprawię, że on będzie za mną biegał, a ty go bij. Czekaj, bo bombami rzuca. No, strzelaj, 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 strzelaj. Yeah. O.
Arg!
<laughs>
Krak! Som je same game no släcker släng. Grimner, svarte man av Midgårds slut. Ni snarken bämd i dörren klämt. Midgård vakna och inse världen i typ av män.
Nie wiem, co on mówi, ale...
Czyli Grimnir żyje. Jakiś władca jeszcze jest. O, Vlad. Czyli jednak zdradził. Idziemy do Vlada. Idziemy sklepać Vlada.
Gud, det är vad jag troba. Grimnir ska klanta bakom kartan. Bahikandul klamten hurva flitse bom. Era nullat gifragni, aj sparka ni fol snabbt. Spatsen till Midgardslut och megnar och dunkull och seva Grimnir hand. Vamba int bekrarmi, tid är viktig.
Czyli jak zwykle idziemy sami.
Nu Gud, bli!
Mnie tylko ciekawi, jak ten Vlad się wszędzie pokazuje. Co on takiego robi?
Nie wiem, ale jakiś syf ci lata koło różdżki. <laughs>
Wiem.
With the warlord Khan dead and Grimnir's terrible scheme revealed, the wise and
Widzę, że już zakończył się kolejny chapter.
Hmm.
handsome Vlad recommended that the wizards do the only sensible thing.
Czy to jest ostatni, czy mi się tak tylko kurwa wydaje?
Rather than waiting for the rest of the army, they should set forth at once, that they might discover the
Nie wiadomo. Nie pamię-, nie przeszłem tej gry całej.
Ja też, ale jak patrzyłem, to
truth behind the terrible
Doszłem tylko do jakichś lawowych podziemi.
siedem godzin, nie?
warlock threat.
A tu jest, wiesz. Już koniec? Spacja służy do wzmocnienia tarcz. To co może...
Jesteś w jakimś lesie.
Czekaj.
Może tutaj zakończymy kolejny odcinek?
No. Więc co, ludziska?
Nie.
Jeśli następ-, następnym razem jak się spotkamy, będziemy szli tam do góry.
Jak myślisz?
Do góry. Nie? A, na, a więc na tym skończymy. Cześć wam.
Na razie.